Proszę Państwa, spotykamy się z piękną sztuką Zofii Kossak. To jest pisarka ziemi cieszyńskiej. Sztuka była poszukiwana, to nie było tak łatwo odnaleźć ją, ale piękna treść tej sztuki oparta jest na bajce śląskiej, ale z tej bajki śląskiej wynika ogromny, głęboki morał. Powiem dlaczego. W tej sztuce są przedstawione dwie rodziny. Rodzina uboga i rodzina bogatych. Do każdej puka Jezus. Do każdego, tak jak do każdego z nas, bo tak sobie autorka wyobrażała tę sztukę. Do każdego z nas puka Jezus. I w jej zamyśle jest to, po obejrzeniu tej sztuki, abyśmy sobie umieli zadać pytanie, jak przyjąłem Boga wczoraj, jak Go przyjmuję dzisiaj i jak Go przyjmę nazajutrz. We wstępie tej sztuki Zofia Kossak wyraziła takie życzenie, żeby mogli zagrać tę sztukę amatorzy. Bo tak widziała, że oni żyją w tym środowisku i chyba najlepiej potrafią ją oddać. Zobaczymy. Widziałam się po jej latach, przecież tu spoczywa w Brennej na cmentarzu, w Górkach na cmentarzu, a byłam z córką pani Zofii Kossak i ona ponowiła taką prośbę, więc postanowiłam zaprosić amatorów na tą scenę. I Państwo tę sztukę zobaczą w wykonaniu amatorów. Myślę, że pani Zofia Szczucka-Kossak będzie patrzyła na nich z nieba. I dlatego proszę Was bardzo, że tutaj jesteście. Proszę też o piękną reakcję, która zawsze tutaj taka jest. Myślę, że wtedy się też dobrze gra tym osobom, które tu są na tej scenie. To są jedne z Was osoby. Także nie wypatrujmy wielkiego aktorstwa, ale to, co ta sztuka ma nam do powiedzenia.
Płyniesz, Olzo, po dolinie, płyniesz jak przed laty. Takie same na twym brzegu kwitną Wiosną kwiaty, takie same na twym brzegu kwitną wiosną kwiaty.